Mieliśmy jechać do Włoch, ale prognozy nie są najlepsze, więc chcąc ominąć Armagedon pogodowy, stwierdziliśmy, że tymczasowo udamy się do Słowenii. Jest siódma dwadzieścia, słonko już wstało, mieliśmy przed chwilą wschód słońca za oknem. Zwijamy się i lecimy do Słowenii. Ogarnąłem przyczepę, pozmywałem, schowałem rzeczy do samochodu i chcę już jechać. Ale Ewa ma ważniejsze rzeczy do zrobienia. Pisze sobie pamiętnik. A w Austrii jak to w Austrii. Każdy na kempingu i na ulicy się wita, uśmiecha. Ciężko się z tym ogarnąć, będąc z Polski. Ale jeszcze gorsze jest to, że jak się do tego przyzwyczaicie, to potem ciężko wrócić do zwyczajów polskich, mijania się na niewidomego. siódma czterdzieści osiem, ruszamy do Słowenii. Przed nami czterysta cztery kilometry. Czyli w języku I T nie ma kilometrów. No i słuchajcie, dojeżdżamy, wjeżdżamy do Słowenii, jest po godzinie dwunastej. Dwa postoje sobie zrobiliśmy, dłuższe, z gotowaniem kawki, więc trochę nam się zeszło. Ale już teraz jedziemy prosto do kempingu. Tu widzę jakieś rozkopane przejście graniczne jest, ale chyba nie ma kontroli żadnej.
Za dwieście metrów jedź prosto.
Ktoś tu siedzi, czy nie? Nikogo nie ma. Jedziemy na kamp Savinja i tam już się widzimy i będziemy tam eksplorować ten kemping, patrzeć, co ciekawego na nim jest, bo podobno jest fajny. Widać już górki, w których będziemy stacjonowali. Bo my zazwyczaj w Słowenii byliśmy już chyba trzy razy. Udajemy się w północno-zachodnią część, tam koło granicy włoskiej, bo tam są Alpy Julijskie. No ale teraz ze względu na warunki pogodowe wybraliśmy to miejsce. Tutaj też są fajne górki. I zobaczymy, jak tutaj jest. Bo to, teraz będziemy nad Ljubljaną w takich, można powiedzieć, też północno-wschodniej części.
Dojechaliśmy. Tak wygląda nasz, nasza parcelka. Kemping jest dość taki nie za duży, klimatyczny. Jest tu ze dwadzieścia parcelek w takiej dolinie nad rzeką. Rozkładamy się i będziemy zwiedzać, co tu jest ciekawego. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że już trochę kemping zwiedziliśmy, ale teraz zwiedzimy sobie trochę okolice, mimo że jest wiatrzysko, a jak wiecie, nie ma lepszej metody jak przejażdżka krótka rowerowa. Po wyjechaniu z kempingu jest taka droga, po której mało co tu jeździ, ale je, jedziemy pod wiatr, więc miącha nami niemiłosiernie. Ewa znalazła punkt, gdzie frytki dają. I chyba tam jedziemy.
Bądźcie z nami.
Me. Nie słyszą. To jest rzeka Savinja. Niewiele jej tu już zostało, ale teraz będzie świeża dostawa wody przez kilka dni, więc zobaczymy, jak będzie wyglądała, jak będziemy stąd odjeżdżać. Mu! No jak się zatrzymałaś, to daj jabłko.
No, ostatnio dawałam marchewkę i nie chciała w ogóle. Dobra.
No powiedzcie, czyż tu nie jest pięknie? Ładne okolice, ładne drogi, niewielki ruch. Można sobie zwiedzać, można chodzić po górach, można jeździć rowerem. Tylko jeszcze, żeby pogoda była. Skręciłem w prawo, w lewo, a Ewy nie ma. Chyba prosto pojechała. Poczekam sobie nad strumykiem. A gdzie ty była, he?
Zdjęcie robiła.
Jedziemy pod górę.
Pod górę?
Pod górę, tam pod górę.
O ma.
Fajne w Słowenii jest to, że nawet te małe takie dróżki wiejskie są poasfaltowane. Ten asfalt jest w dobrym stanie. No i dzięki temu tutaj można fajnie sobie pojeździć rowerem. Zostaw tego byka, bo cię ciapnie rogiem. A tu w ogóle wszędzie jabłka leżą, nikt tego nie zbiera. Może krowa zje. O!
Słyszała jabłko.
Zje? Jedzą. Mam nową zabawę. Rzucam jabłka, a krowy za nimi ganiają.
Byk, daj mu do pyszczka.
Ale bykowi to bym wolał do pyszczka nie dawać. Nie, one się boją.
Idzie, zobacz, idzie krowa, idzie. Idzie, kochana, tak, tak, tak.
Chcesz? Ugryzie mnie.
No nie ugryzie.
Może tu. Ty?
Zobaczysz, to zje.
A, jak jęzor.
Połknęła?
<laughs> Oblizała mnie. Ale ślinka cieknie. Wszystkie tu już stoją. Dobra, krowy, jedziemy. Niestety w jedynym chyba otwartym tu barze nie było fryteczek. Ewa jest teraz głodna i smutna. Frytek nie było, ale zobacz, ile tu jabłek leży. Możesz pociosać sobie w paski i będą frytki. Przed kempingiem jest punkt mycia psa, żeby takie brudne nie chodziły po kempingu. A tutaj jest piekarnia, filia piekarni, którą mijaliśmy tam w miasteczku. I tu jest taki system, że się dostaje numer telefonu, wysyła się na WhatsAppie zamówienie i na drugi dzień rano to przywożą.
I przynoszą do przyczepy.
Bo tu generalnie nic nie ma wkoło. Taki jest odludzie, że, że aż dudni w uszach. Nasz, najgłośniejsza rzecz w okolicy to nasze rowery.
Moja piata.
Dzień dobry.
Hello.
Witamy w dniu numer dwa w Słowenii. Tak jak zapowiadali, pada deszcz. Te prognozy tutaj się wyjątkowo dobrze sprawdzają, co nas trochę smuci, bo ma padać jeszcze tydzień. Znaczy oprócz jutra i pojutrze. Na szczęście nie było żadnej wichury tutaj i wszystko stoi na swoim miejscu. Żadne drzewa nie zostały powalone, tylko trochę jabłek pospadało, bo tam są jabłonki, to potem zobaczycie, jakie fajne jabłka tu są. W ogóle ten teren to chyba jest zaadoptowany po jakimś starym sadzie, bo tutaj są kupę drzewek owocowych, a teraz idziemy nad rzekę. A w ogóle jak tu jechaliśmy, to nawigacja nas tą drogą pokierowała, żebyśmy tędy jechali, o stamtąd. Na szczęście coś nam tu śmierdziało na samym wjeździe i zdecydowaliśmy się pojechać naokoło, bo no ciężko tędy by było dojechać chyba.
W ogóle nie wiem, co się dzieje w tym roku z pogodą, bo drugi raz jesteśmy na południu Europy i drugi raz jest taka sytuacja, że w Polsce słońce, upały, piękna pogoda urlopowa, może nie dla rolników, ale urlopowa. A tutaj? A tutaj pada cały czas. Znaczy nie cała, ale pada, pada. A to zazwyczaj na odwrót trochę było. Już jest wrzesień, to w Polsce już powinny liście spaść, powinno być szaro, powinno być mokro, a tymczasem w Polsce susza, Wisła wy- wysycha, a tutaj nie ma suszy. Tak wygląda brzeg rzeki. Tutaj widać, ktoś ogniska robi. Koryto bardzo głębokie, wody też nie ma jakoś super dużo. Chyba tu w inne okresy roku jest dużo wody. Na wiosnę, jak się śniegi topią w górach. Coraz lepsza jest pogoda. Na spacer leje. Nie jest duszno. Człowiek się nie spali. Trzeba widzieć pozytywy. Można posiedzieć na ławeczce. Ktoś czapkę zgubił. Jakiś skate. Idziemy nad rzekę zobaczyć, czy ciepła woda. O, o, to jest miękkie. Nawet ciepła.
No wskakuj.
Nie wskakuje. Kamera mi zmoknie. Takie przemyślenie na temat tej okolicy mam, że jest tu tak spokojnie, że największym hałasem jest pisk we własnych uszach. Jest taka cisza, że jest aż za cicho dla nas. My lubimy generalnie jakieś spokojne miejscówki, ale tutaj to jest... Czekamy, aż jutro się zrobi fajna pogoda i pojeździmy sobie tutaj po okolicy dalszej trochę niż wczoraj. Może coś tu fajnego nas spotka, bo w przewodnikach piszą, że tutaj piękne widoki, piękne doliny i różne piękne inne cuda natury, ale w taką pogodę to nam się nie chce e, jeździć, więc sobie nadrobimy zaległości czytelniczo-kulinarne. Na przykład pojedziemy po chipsy zaraz.
I jakoś to będzie. Zobaczcie, co my tu mamy na kempingu. Są parcelki z darmowym jedzeniem. Dobre te jabłka? Takie. Tam są czerwone. Idziemy po czerwone jabłko. Na dole same jakieś zgniłki. Tu? O! O! Z robakiem, ale twarde. <laughs> A tu w ogóle jest recepcja i toalety na takim luks wypasie. Ładne prysznice, wszystko ładne, wszystko nowe, ładnie zaprojektowane. Jest drzewko z ławeczką. Można sobie podumać. W ogóle to taka miejscówka do dumania, czytania i spania. Idziemy spać. osiemdziesiąt procent kempingu jest puste. Wczoraj ktoś się zaparkował metr koło nas. Fajnie, tak mieć sąsiadów blisko. Są takie słupki ładne, ale chyba zamknięte na kluczyk. Chciałem zobaczyć, jaki bezpiecznik jest. Czy możemy odpalać kopalnię bitcoinów. <laughs> Już?
Zimna woda.
Czysta?
Mm, tak.
Nogi umyte? To do wyra. Chcesz spróbować?
Najpierw ty.
Jabłca prosto z drzewa?
Ja to się boję.
Czego?
Już kiedyś ktoś spróbował jabłka z drzewa.
Mmm. Dobra.
Poczekamy do wieczora.
Idziemy po więcej. Słuchajcie, kończymy ten film o tym kempingu. Nic tu więcej nie ma ciekawego. Następny będzie ciekawszy film. A jak was interesuje bardzo ciekawy film o bardzo ciekawym kempingu w Chorwacji, to tutaj zobaczcie.